Polskę i świat będzie czekać fala głodu, szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Niedostatek to będzie praktycznie dotyczyło Polski i świata, a także fala głodu, braki. Dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzyb dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza, który mówi w ten sposób: będzie mowa o fali głodu, niedostatek wielu rzeczy, będzie duża dezinformacja, to wszystko będzie nas przytłaczać, tak? Tak mówi tutaj jasnowidz Jackowski na temat tego, co się wydarzy. Tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, tak? Państwa będą musiały się określić, tak, po której stronie są, tak, żeby tak naprawdę uniknąć zagrożenia, żeby praktycznie uniknąć zagrożenia. Tutaj nawet mówił konkretnie jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o określenie tych państw, wskazał na Skandynawię. No to też jest ciekawa sprawa, bo wiemy o tym, że tam są państwa, które nie należą do NATO, że niektóre państwa, jeśli chodzi o Skandynawię, no może wszystkie, tak, obawiają się tutaj potencjalnego ataku Rosji. No ale te, co są NATO, mają teoretycznie po prostu tutaj płaszcz ochronny, tak, czy po prostu parasol ochronny, jeśli chodzi o NATO. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski właśnie mówi w ten sposób: czeka nas niedostatek wielu rzeczy, będzie mowa o fali głodu, będzie duża dezinformacja, to wszystko będzie nas przytłaczać. No oczywiście nie chodzi o taki głód dosłowny, tak, że ludzie po prostu tutaj tak, obrazek jak z drugiej wojny światowej, gdzie człowiek po prostu ma tylko jedną tam kromkę chleba na cały tydzień i tak dalej. Nie chodzi o taki dosłowny głód, nie tylko chodzi o praktycznie no, zmniejszenie naszych oczekiwań społecznych, problemy jeśli chodzi o podstawowe produkty. Też jasnowidz Jackowski mówił na ten temat, żeby robić zapasy żywnościowe, jak i zapasy też leków. No i niedostatek po prostu pewnych produktów, który może być spowodowany tym, że pewnych produktów może być po prostu nie być na rynku, tak? Albo mogą być one niedostępne okresowo, tak? Jeśli chodzi o pewne produkty, czyli będzie mowa o fali głodu, będzie mowa o fali głodu. No ja powiem w ten sposób, ja przypominam sobie taką wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, gdzie jasnowidz mówił w ten sposób, że będzie powietrze skażone. Tak, może to być związane z kwestią radioaktywną użycia jakiejś broni nuklearnej albo atak na przykład elektrowni atomowej. I tam była kwestia, że to powietrze skażone będzie opadać na ziemię Nie będzie można zbierać plonów i płodów rolnych, tak? Czyli rzeczywiście wtedy ludzie byliby tak naprawdę zdani tylko na produkty przetworzone, produkty przemysłowe, tak? Możemy powiedzieć w skrócie tą zupkę chińską, a na przykład owoce czy warzywa, pamiętam, jasnowidz mówił w ten sposób, że owoce i warzywa będą na polach, będą w sadach, tak? Natomiast ludzie ich nie będą mogli zebrać z jakichś po prostu przyczyn. No wiadomo, jakby było na przykład skażenie, no to człowiek takiego czegoś nie mógłby zebrać, tak? Człowiek po prostu nie mógłby takiego czegoś zebrać. To tak samo jak tam ludzie przecież nie zbierają jakichś tutaj owoców czy warzyw po prostu w pobliżu drogi szybkiej, tak? Chociaż to też się różnie wygląda, no bo tam jest to po prostu zanieczyszczone, jest to po prostu zanieczyszczone tutaj, jeśli chodzi po prostu jeśli chodzi o środowisko, tak? Chociaż ja muszę powiedzieć, że kiedyś byłem świadkiem takiej sytuacji, strasznie ruchliwa ulica w Poznaniu, przystanek autobusowy i tam rosło winogrona praktycznie na dziko i widać było całe te liście już były po prostu od tych spalin zniszczone i widziałem pewną kobietę, która jak już te winogrona urosły, no to jeszcze to jadła, tak skubała. No nie wiem, czy była tak po prostu, znaczy no nie wyglądała jakąś biedną, tak, ale była tak zdesperowana, żeby jeść takie winogrona, które no chyba całą tablicę Mendelejewa miała, tak, dziesiątki osób tam się każdego dnia przewijało, nikt tego nie zjadł, a ta kobieta po prostu skubała te winogrona, no tragedia kompletna, tak, tak by nie mogła sobie kupić to albo jakiś inny owoc, a tam przecież to więcej miało po prostu chemii, cała tablica Mendelejewa, zresztą tego nikt nie jadł, tak. Co ciekawe, nawet ptaki tego nie ruszały, tak, takie winogrona czy jakieś tam inne zwierzęta, no to też o czymś świadczy. Nawet te liście były takie całe szare. No ale to już jest inna sprawa. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, będzie mowa o fali głodu, niedostatek wielu rzeczy. No ja muszę powiedzieć w ten sposób, no może być niedostatek, jeśli chodzi o wiele rzeczy, bo na przykład jeżeli będą okresowe problemy z prądem, lockdown energetyczny, będą przestoje, jeśli chodzi o fabryki, to fabryki nie będą wyrabiać swoich norm, można powiedzieć niczym po prostu za komuny i to spowoduje automatycznie, że będą po prostu problemy, jeśli chodzi o dane produkty, te ceny tych produktów pójdą do góry. Tak jak teraz to nagrywam, to coś się dzieje po prostu takie szaleństwo, jeśli chodzi o chusteczki, tak? A mianowicie chusteczki, co się wejdzie do sklepu, po prostu co drożeją. Może to nie są jakieś zawrotne pieniądze, natomiast w skali ceny chusteczki to jest dużo. Jeżeli na początku chusteczki kosztowały 2 zł, potem 2,50, 3 zł, 4, 4,50, teraz praktycznie 5 zł za najtańszą paczkę, no to daje po prostu przebitkę 250%, jeśli chodzi o cenę, tak?
No nie wiem, czy byśmy chcieli po prostu, że w ciągu kilku dni, żeby wszystkie produkty poszły o 250%. Wyobraźcie sobie, idziecie na stację benzynową, a na stacji benzynowej benzyna nie kosztuje 7-8 zł za litr, tylko 20 zł, no to byłby szok. Same chusteczki może nie są jakimś po prostu szokiem cenowym, natomiast jak to pokazuje po prostu, jak te ceny idą tak do góry i to raptem na przestrzeni po prostu parę tygodni, a nie wiem, przecież te chusteczki, no to jest jakaś celuloza czy jakiś papier, z czego one są robione, że tak cena idzie do góry, no to jest przykładowy, tak? Natomiast taka może być sytuacja, jeśli chodzi o produkty inne w gospodarce i też mowa o fali głodu, gdyby doszło do skażenia radioaktywnego, zanieczyszczenia powietrza, tak, to po prostu mnóstwo rzeczy nie można byłoby zebrać, plonów, warzyw, owoców, wtedy rzeczywiście byłby po prostu problem. Będzie duża dezinformacja. To będzie wszystko nas przytłaczać, tak. Tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, że szczególnie niebezpieczna sytuacja będzie na południu Europy, reszta Europy będzie trochę lepszej sytuacji. No ale nawet gdyby na przykład doszło do skażenia, no południe Europy, a Ukraina to jest zupełnie gdzie indziej, ale nawet gdyby na przykład doszło do skażenia, jeśli chodzi o Ukrainę, no to obawy też będą po prostu w innych państwach, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście zgadzacie się z tą wizją przepowiednią jasnowidza Jackowskiego. No, jakby kwestia fali głodu w dzisiejszych czasach może budzić nawet tutaj tak zdziwienie, zwłaszcza w tych cywilizacjach rozwiniętych, tak w Europie, no przecież mnóstwo ludzi, którzy cierpią z powodu nadwagi i tak dalej, no ale wszystko może się zmienić, wszystko może ulec zmianie. Zresztą jeżeli na przykład nie byłyby dostępne te warzywa czy owoce, byłyby one po prostu bardzo drogie, które i tak już są teraz drogie, no to też spowoduje, że produkty przetworzone znowu wpłyną na to, że ludzie będą znowu tyć, tak? To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!